Zespół Varsovii po dwóch remisach i zwycięstwie ma punktów pięć. Podobnie zespół Wichru ma punktów pięć. Szanowni Państwo, obie drużyny mają po pięć punktów. Między tymi drużynami padł remis zero zero. Chwila, chwila. Bilans bramek obie drużyny mają plus jeden. Tyle, że Wicher ma bramek strzelonych trzy, a stracone dwie. Natomiast Varsovia zdobyła jedną, nie tracąc żadnej. W związku z tym więcej bramek strzelonych, to jest w regulaminie, ma drużyna Wichru, a zatem Puchar Burmistrza Kobyłki zostanie tu w naszym mieście.
A może weź z trenerami grającymi w finale. Stańcie. Dogadałeś się z arbitrem, uznał to, że przegraliście. Bierzcie się trenerami, bramkarze w zawodnikach.
A teraz, szanowni Państwo, poprosimy cztery odważne panie. Czte-, zanim ogłosimy wszystkie wyniki, cztery odważne panie i będzie konkurs rzutów karnych do wygrania pięknej piłki firmy ufundowanej przez firmę Orange. Bronił będzie nasz sędzia Hubert Błędowski, stanie na bramce, a panie będą wykonywały rzuty karne. Cztery. Ten, może, może zawodnicy, któryś z was, mama jest na trybunach, wywołajcie, niech strzela karnego. Co ty?
Wejdę jeszcze taką piłkę, tak?
To wołaj mamę, niech strzela. Konkurs, o, jest jedna pani pierwsza, chętna, jest druga, jest trzecia pani. Jejku, casting będę musiał. Są cztery panie, serdecznie witamy. Brawa dla odważnych pań. Może na tą bramkę, a pan, pan sędzia już tu jest na tej bramce. I strzelamy karny. Zobaczymy, w jakiej formie pan sędzia. Zapraszamy tutaj na linię rzutu karnego. Zapraszam przedstawicieli firmy Orange, regionalnego trenera sprzedaży Arkadiusza Świcia i kierownika salonu Orange w Łominie panią Justynę Janiszewską. Gorące brawa dla sponsora. Firma Orange to nie tylko reprezentacja Polski, ale również taki turniej jak ten dla młodych chłopców w Kobyłce. Uwaga, pierwsza z pań już podchodzi do piłki. Mało brakowało, ale brawa! I w nagrodę widzę, jest przygotowana dla pani. Że nasze mamy, tak, nie tylko kibicują, ale również grają. Uwaga, drugie podejście.
Czy będzie gol? Brawo, jest coraz lepiej. Brawo! Wielkie brawa! I jeszcze jedna odważna z nas. Będzie bramka? Oczywiście, brawo! Dla wszystkich pań firma Orange ufundowała piłki. Nie wiem, zapraszam przedstawicieli firmy Orange do wręczenia. Tu paniom na środku piłek. A, a przed nami, bardzo proszę, a za chwilę przed nami najpierw klasyfikacja indywidualna, a później wyniki zespołowe. Zacznę od nagród indywidualnych. Otóż królem strzelców został zawodnik Bugu Wyszków Filip Bućko z dziewięcioma golami. Proszę bardzo. Za chwilę dla Ciebie jeszcze podarunek od firmy Adrian, to jest hurtownia artykułów szkolnych z Kobyłki. Gratulacje dla całej drużyny, bo nie byłoby tych goli, gdyby nie wspaniała postawa kolegów z zespołu. Piłka ufundowana przez hurtownię Adrian, również do Ciebie, dla Ciebie bardzo proszę. Cieszy nas, że oprócz takich gigantów jak Orange są z nami lokalne firmy, które wspierają sport w Kobyłce. Dziękujemy za to bardzo serdecznie. Zawodnikiem turnieju uznano Aleksa Miturę z Wichru Kobyłka. Gratuluję bardzo serdecznie. Dla Ciebie również podarunek i, i statuetka. Wybrano również najlepszego bramkarza. Jest to zawodnik drużyny z powiatu wołomińskiego, z Markowi Adrian Drobot. Gratuluję. Szanowni Państwo, Adrian po, po, po niepowodzeniu w jednym z meczów podniósł się, pokazał charakter, wy, wy, wybronił wiele doskonałych piłek i chwała mu za to. Ogromne brawa.
Mamy również nagrodę Fair Play, ale o tym może niech powie pani Patrycja Bergman, członek zarządu M K S Wicher Kobyłka.
Witam bardzo serdecznie. Pewnie jesteście już zmęczeni, więc będę się streszczać. Ufundowana została ta nagroda przeze mnie. Jest to czekoladowa piłka, a w środku są kluczyki. Dokładnie tak. Do jakiego? <laughs> Do Mercedesa, brawo. <laughs> Szukamy na parkingu potem. Dobrze. Także ja... Cóż, no jest problem, jest problem. Ale ja mam swojego zawodnika i mam do tego prawo. Wytypowałam go sama, bo mu się to należy. Chociaż już zebrał parę różnych już prezentów. I chciałabym właśnie znów go poprosić tutaj. <laughs> Aleksa, no bardzo miło, brawa, ogromne brawa za najlepszego zawodnika Fair Play.
A Aleks, nie kop tej czekoladowej, nie gryź tej skórzanej tylko, bo żeby się nic nie pomyliło. Dziękujemy bardzo serdecznie. Teraz czas na wręczanie dyplomów. W imieniu burmistrza również pani Patrycja będzie wręczała nagrody dla drużyn. Poproszę, jeśli jest z nami przedstawiciel Huraganu Wołomin, który zajął szóste miejsce. Nie ma, prześlemy naszym sąsiadom z, z Wołomina dyplom. Zapraszam kapitana Bugu Wyszków. Gratulujemy i trenerowi, i zawodnikom. Dwie drużyny wystawione przez naszych gości z Wyszkowa. Pierwszy zespół na piątym miejscu walczył bardzo zaciekle. Niewiele brakowało, by awansował do finału A. Może następnym razem. Gratulujemy. Na miejscu czwartym drużyna z charakterem, która do końca stawiała twarde warunki, awansowała z finału B do finału A i łatwo skóry nie sprzedała. G K P Targówek. Za czwarte miejsce grupa Orange również przewidziała dla, dla drużyny tu upominki, dla wszystkich uczestników finału A. Dla G K P Targówek bardzo proszę, okolicznościowe prezenty. Jak, jak widać, dyplom można sobie wybrać. Tu kolega kapitan dosyć długo przebiera, pewnie jakiś gustowny sobie wybierze za chwilę dyplom. Wchodzimy do strefy medalowej.
Tu proszę o to, by stanęła cała drużyna w szeregu, bowiem każdy dostanie brązowy medal za udział w dzisiejszym turnieju. Chwila dla fotoreporterów. Oczywiście oprócz medali również upominki dla od firmy Orange. Wręcz pan Arkadiusz i pani Justyna Janiszewska. Zapraszamy. Gdzie jest kapitan? Zostanie wręczony puchar kapitanowi drużyny. Jest tu kapitan, zapraszamy po, po puchar. Dziękujemy chłopcy bardzo serdecznie. Wróćcie do szeregu. A przed nami drużyna, która do końca walczyła i wierzyła. W ostatnim meczu już nic od nich nie zależało. Dopingowali swoich kolegów, grali naprawdę świetnie przez cały turniej. Wszyscy byli pod ogromnym wrażeniem. Varsovia Warszawa! Wierni barwom warszawskim, żółto-czerwonym, bardzo ładnie. Oczywiście upominki od firmy Orange za drugie miejsce również są dla drużyny. Michał Piętka, najlepszy strzelec zespołu. Cztery gole, dobrze pamiętam, cztery piękne gole, co jeden to ładniejszy. Szaliki się przydadzą, dzisiaj mróz cały czas trzyma. Również treny wygratulowany. A puchar odbierze kapitan zespołu Michał Piętka. Bardzo proszę. Dziękujemy bardzo drużynie Varsovii. Szanowni Państwo, nie chciałbym, by Mówiono o Kobyłczaninach, że są niegościnni, no ale stało się. Pierwsze miejsce w turnieju o Puchar Burmistrza Miasta zdobyła drużyna gospodarzy Wichru Kobyłka.
Gwiazdy. Halo! Halo!
Nasz sponsor również tu przygotowany z upominkami dla najlepszego zespołu. Podobno są to zeszyty już po feriach od jutra, zeszyty i piórniki, to prawda? A za chwilę, mam nadzieję, przy aplauzie zebranej publiczności kapitan drużyny wzniesie puchar ufundowany przez burmistrza miasta Kobyłka Roberta Roguskiego. Podopieczni Aleksa Cieślaka, zwycięzcy turnieju. Uwaga, czy jest już kapitan gotowy? Zaraz w triumfalnym geście pewnie uniesie do góry puchar. Zapraszamy po odbiór. Brawo! Wicher Kobyłka, zdobywca pucharu burmistrza miasta. Serdecznie dziękujemy wszystkim Państwu za, za te zmagania w sportowej atmosferze. Życzymy wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia na kolejnych imprezach sportowych w Kobyłce. Przypominam, już za tydzień w tej hali siatkarze walczą o finał Mistrzostw Mazowsza. A piłkarze, mam nadzieję, lada moment wyjdą na, na boiska i, i zaczną swoje zmagania w lidze. Dziękujemy bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Przepraszam bardzo, przepraszam. Organizatorzy mi zgłaszają, że jeszcze mają specjalne podziękowania, więc zapraszam organizatorów. Jest tu również propozycja od y, pana y, fotoreportera na tle tego baneru Kobyłki. Zapraszamy wszystkie drużyny do pamiątkowego zdjęcia. Wszystkich na środek zapraszamy do rodzinnego zdjęcia.
Ta pani nie chciała iść po piłkę.
A do nas zapraszamy pana Huberta Błędowskiego, sędziego dzisiejszego turnieju.
Dla pana Roberta Sosnowskiego podziękowania za pomoc w organizacji turnieju. Pan Robert Sosnowski. Dla, dla pana Mateusza Karpieni za pomoc w organizacji turnieju. Dla pani Barbary, dla Kaliny Gnik, Barbary Nawrockiej oraz Urszuli Adamczyk za pomoc w organizacji turnieju. A dla pana Andrzeja Szumszaka podziękowania za pomoc w organizacji turnieju. Dziękujemy sponsorom oczywiście, firmie Adrian.
Halo, proszę chwilę uwagi. Chciałabym jeszcze też podziękować naszemu panu Arturowi, który tu dzielnie cały dzień przyszedł, biedny, i nam komentował wszystko. Także też mu się jakiś dyplom należy. Ogromne brawa.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jeszcze prośba od sponsora. Zapraszamy tutaj wszystkie drużyny, byśmy mieli zdjęcie. Firma Orange chce się pochwalić w swoich wydawnictwach, pewnie również tym, że uczestniczyła w naszym spotkaniu sportowym w Kobyłce. Zapraszamy ekipę G K P Targówek. Jeśli są z nami jeszcze inne zespoły, bardzo proszę na środek.
Tamci są dobrzy. Raperzy. Tamci są dobrzy.
Nakręcał. Też był. Też nakręcał. A kiedy tego pociągu jechać?